Siema mordeczki, Ozdóbka z tej strony. Piękny, zdolny i skromny. Może już nie taki piękny, bo troszeczkę ostatnio miałem, ee, nie powiem problemów, bo to nie były problemy, po prostu parę osób podpuściłem. Ee, powiem wam, że w podobnej koszulce mnie policja złapała. Zawsze miałem takie dziwne koszulki i oni nigdy nie skumali. Tylko jeden inteligentny e, chłopak, dwu, dwóch, myślę, że wie, o co chodzi. E, słuchajcie, wytłumaczcie mi, jakim trzeba być idiotą, żeby podjechać pod McDonalda, wyciągnąć jointa i go palić, a następnie, jak gdy przyjeżdża policja, nie jeden radiowóz, tylko trzy, a, i pytałem się, czy coś jarasz, ja powiedziałem, że zioło. Dlaczego e, funkcjonariusze nie wpadli, że to był wałek? Ładnie zapakowane dziesięć gram pod McDonaldem, <clears throat> centralnie pod kamerą, czyli yy, Ozdoba zrobił to specjalnie? Nie, przecież nie specjalnie. Przecież nigdzie nic nie nagrywałem. Nie pokazałem, że trzy samochody podjechały. Funkcjonariuszy kurwa w chuj. Każdy coś zapisuje. A powiem wam, dlaczego nie ujawnię nagrań. Bo to było zrobione w mojej dzielnicy i powiedziałem, że do własnego gniazda nie będę srał, ale zapytajmy się pani prokurator, dlaczego w rozmowie ze mną powiedziała, że osoby takie jak ja nie zasługują na rozważenie tego od razu, bo ja się od razu przyznałem. E, tylko sprawa trafiła do sądu, dlaczego dostałem dwa tysiące grzywny i trzy tysiące e, kosztów sądowych. I gdy złożyłem e, oficjalną skargę na to wszystko, poszedłem do sądu, bez przedstawienia mi żadnych dokumentów, sędzia stwierdził, wszystko jest prawidłowo. No to może jeszcze raz sprawdzimy, czy wszystko było prawidłowo, bo widzę, że pani prokurator, em, jak ją zobaczyłem, nie miała pojęcia w ogóle, o jaką sprawę chodzi. Ma pełno takich spraw, czyli gdzie te pieniądze trafiły, to po pierwsze. Jak został zniszczone dziesięć gram e, tego materiału, bo za to też zapłaciłem, to pokażcie, e, czy te dziesięć gram marihuany trafiło do kogoś do kieszeni, czy po prostu zostało zniszczone. Proszę mi przedstawić rachunki, jakie kwoty dokładnie na co poszły, bo uważam, że mnie naciągnęliście. I dlaczego pani prokurator, mam tą rozmowę nagraną, nie ujawnię jej, ale mam tą nagraną i dobrze pani wie, że pani tak powiedziała. Proszę mi wyjaśnić, dlaczego pani prokurator stwierdziła, co jestem gorszym Polakiem, gorszym człowiekiem, czy kim jestem. Czyli co, że jeżeli mam grupę tancerzy i jestem e, tancerzem, znaczy byłem tancerzem erotycznym, bo już nie, nie jestem, e, teraz tworzę swoją nową ekipę, to znaczy, że jestem kimś gorszym? Czyli nie jestem Polakiem? No, a kolejna sprawa, Poczekamy, aż dostanę pismo oficjalne. Bo takich spraw, yy, zrobiłem taką akcję w Niemczech, zrobiłem taką w-, akcję w Czechach. I powiem wam, w Czechach zostałem tak pozytywnie zaskoczony podejściem funkcjonariuszy policji i do człowieka, że, że tam tylko mieszkać, naprawdę. A w Polsce, w, powiem wam tak, w Egipcie nie było tak ciężko z ludźmi, jak w Polsce, nie? W podejściu do funkcjonariuszy państwa, do człowieka. Bo tam wiedziałem, że mam do czynienia z obcymi. Tu miałem do czynienia z Polakami, którzy traktowali mnie jak śmiecia. Kurwa, koniec tematu. I ci, co mnie traktowali jak śmiecia, pamiętajcie, na waszej testce znajdzie. Fuck off, frajerzy. Bo dla frajerów będę frajerem, a dla mordeczek będę mordeczką. Rozdałem masę pieniędzy. Praktycznie wszystkie, które miałem, żebyście nie mogli mi już zapierdolić. Więc teraz nie wiem, co zrobicie, ale ja wam kurwa nie odpuszczę, nie? Nie odpuszczę frajerom, którzy prze... wyżej srają niż dupę mają. Krótko. Celebryci, politycy, kurwa, policja, wszyscy co chcecie. Chcecie z Ozdobą zadzierać? Ja daję serce na dłoni. Ale jeżeli kurwa któryś do ciebie wyciąga do mnie łapy, bum, szachermacher, kurwa. Koniec gry. A na koniec powiem, że to wszystko gra, zabawa. A, i to wszystko jest żart. To jest tak jak w filmie, wiecie. Ja sobie pierdolę, nic takiego nie miało miejsca. Ale ci, co mają łysy z karetki, łysy z karetki, który mnie podduszał i który mi zapierdoliłeś w kręgosłup, nie uważasz, że karma powinna do ciebie wrócić? Nara.